Pora na 10. odcinek z oceniania waszych kolekcji LEGO. Ostatnio odcinek z tej serii pojawił się no już około 2 miesiące temu na moim kanale, więc no powiedzmy, że była mała przerwa, dlatego bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. I zaczniemy sobie od kolekcji Mikołaja. I tutaj no faktycznie rozpoczynamy z grubej rury. Na samym starcie mamy tutaj Moka, tak mi się wydaje, czyli własną konstrukcję od Mikołaja. To jest chyba konstrukcja z ostatniej części Hobbita, nie wiem, tak mi się kojarzy ta scena, chyba. Możecie mnie zawsze poprawić w sekcji komentarzy, ponieważ no, nie siedzę za bardzo w świecie Władcy Pierścieni, Hobbita i tym podobne, ale bardzo ładnie to wygląda. Dalej mamy no, dużo organizerów na klocki Lego, są też ładnie wyeksponowane minifigurki. Też jest, słuchajcie, zamek. Zamek z Lego Icons z 2022 roku. Mamy też kolejnego moka, czyli kolejną własną konstrukcję od Mikołaja. Bardzo fajnie to wygląda. No i tutaj też jeszcze jakieś minifigurki. Podejrzewam, że tutaj lekko customowe. Tak mi się wydaje. I tu, wow, jakie tutaj są też konstrukcje. Patrzcie na tego słonia bojowego. Wygląda fantastycznie. Super, bardzo ładnie to wszystko wygląda. Fantastyczne konstrukcje. To się w ogóle rzadko zdarza, że oprócz zdjęć lub filmików waszych zestawów LEGO podsyłacie mi też zdjęcia waszych autorskich konstrukcji. Więc za to duży plus i tutaj dam 8 na 10. Wydaje mi się, że 8 na 10 będzie tutaj adekwatną oceną. No i lecimy dalej. Dalej mamy kolekcję Igora i Igor tutaj jest no, zdecydowanie fanem serii, no chyba Ninjago myślę, tak. Głównie serii LEGO Ninjago, ale nie tylko, bo też jest parę zestawów z lego Star Wars i też widzę zestaw z lego Technic. I w zasadzie to tyle tutaj, tak. To w zasadzie tyle. No, 7 na 10 może. 7 na 10, bo te zestawy są ładnie wyeksponowane. Też nie widzę w ogóle kurzu na tych zestawach, przynajmniej jak im się tak przyglądam. Więc może takie 7 na 10, myślę, że to będzie dobra ocena. Dalej, patrzcie, jak sprawnie idzie. Kolekcja Damiana. Damian w ogóle mi napisał, że to są jego zbiory z około 5 miesięcy, więc no Damian tutaj jest dość świeżym kolekcjonerem, ale już trochę tych zestawów udało Ci się uzbierać. Są przede wszystkim zestawy, no właśnie jeden zestaw z lego Technic, to zielone Lamborghini. Różnorodność. Różnorodność za to duży plus, bo są jakieś BrickHeadsy, są zestawy City, lego Speed Champions, Minecraft, więc na bogato, naprawdę na bogato.
Tak, jest trochę tego, więc super, super to wygląda. Też widzę Lego Ninjago. Może na niektórych zdjęciach lekko to jest poupychane. Znaczy nie ma jeszcze aż tak przesadnego ścisku, ale może jeszcze trochę bym postarał się jakoś to rozłożyć. A tak to może na zachętę 7 na 10. Myślę, że 7 na 10 to będzie tutaj także adekwatna ocena do tych zdjęć, co tutaj nam podesłałeś. I dalej jest kolekcja Kacpra. Kacper napisał, że ma 11 lat i jak na 11 lat naprawdę sporo zestawów. I w ogóle to jest hit, że tutaj widzę, że masz, Kacper, Świt Żelaznego Fatum z 2017 roku. Tak, ja sam ten zestaw posiadam. Kupiłem właśnie w 2017 roku, więc nieźle, nieźle, no zwłaszcza biorąc że pod uwagę, że masz 11 lat, bo jak ten zestaw miał swoją premierę, to ty miałeś 3 lata. Jak dobrze liczę, to 3 lata. Mamy też trochę zestawów z LEGO Minecraft. Nie no, też jest różnorodność, bo jest właśnie dużo zestawów z LEGO Ninjago, smoków, tak? LEGO Technic, wazony z kwiatami z botanicznej serii od LEGO, LEGO Botanical Collection, o. Więc jest tego mnóstwo i to zdjęcie z tymi półkami i mnóstwem zestawów robi wrażenie, naprawdę robi wrażenie. Tam jeszcze zestaw z Harry'ego Pottera widzę i tym podobne. Jest tego mnóstwo i jest to też ładnie wyeksponowane. Nie ma tutaj, znaczy jest to trochę ze sobą ściśnięte, tak? I może te niektóre zestawy faktycznie są ze sobą nawet dość mocno ściśnięte, ale no prezentuje się super. To na tych białych półkach bardzo, ale to bardzo dobrze to wygląda. Właśnie na tle tej białej ściany, sufitu i jeszcze białych półek. Tak, to zdecydowanie daje radę. I może tutaj ode mnie takie 8 na 10. Myślę, że 8 na 10, bo tak jak mówię, no naprawdę wygląda to bardzo dobrze. I przechodzimy teraz do kolekcji Wiktora. Wiktor podesłał mi tutaj dwa zdjęcia swojej kolekcji i tu są w zasadzie chyba same zestawy z LEGO Ninjago, o ile się nie mylę. Tak, ale nie byle jakie, bo tu są zestawy z różnych sezonów, bo i znajdziecie na przykład Świt Żelaznego Fatum z siódmego sezonu i tutaj są zestawy z Dragon's Rising, tak? I w ogóle jest ten zamek, już nie pamiętam, jak to się nazywało, no ten zamek taki, nie wiem, szkieletów, tak? Z początków samych Ninjago, tak? Niewykrywalny, no pojazd ninja, tak? Pojazd ninja chyba z drugiego sezonu, tam na samym dole. Więc no, są dosłownie różne zestawy. Na samej górze też jest Świątynia Rezurekcji z ósmego sezonu Ninjago. Mamy też tam świątynię z czwartego sezonu Ninjago z turnieju żywiołów, więc Wow. Naprawdę takie, wręcz można trochę powiedzieć, takie muzeum dla tej serii, bo no, tak jak mówię, są tutaj zestawy z różnych serii, od samych początków do obecnych czasów, tak? Czyli do Lego Ninjago Dragons Rising. Za tą kolekcję dałbym Ci, Wiktor, chyba też dam 8 na 10. 8 na 10, bo nie ma tutaj jakiegoś przesadnego ścisku, te zestawy też chyba nie są jakoś zakurzone, tak mi się wydaje. Widzę, że dbasz o nie, więc takie 8 na 10 będzie tutaj adekwatne. No i została nam jeszcze jedna kolekcja LEGO na dziś i kolekcja ta należy do Adriana. I ta kolekcja jest potężna i wydaje mi się, że chyba to będzie najlepsza kolekcja z tego całego odcinka. Super, wygląda to super. Znaczy przede wszystkim masz po prostu duże pomieszczenie na to. Najprawdopodobniej jest to jakieś poddasze, sądząc po tym jak dach tutaj jest po prostu spadzisty. Bardzo dobrze wyglądają te białe półki. Fantastycznie się tutaj prezentują zestawy na tych białych półkach. Podejrzewam, że na tych białych szafkach, półkach, podejrzewam, że te szafki są z Ikei, jeśli się nie mylę. Jest też różnorodność, bo no dosłownie są przeróżne zestawy i są modulary, i jest trochę też archiwalnych, widzę, zestawów z Lego City, no ale też jest mocny kącik poświęcony zestawom z Lego Władcy Pierścieni i to są potężne zestawy, tak? Jest Rivendell, jest Barad-dûr, no oprócz tego mamy też Shire, chyba tak się nazywa ten zielony zestaw, ta taka zielona chatka. Też widzę tam w tle zestaw z Marvela, Barracuda. Wow, serio wygląda to super. Bardzo mi się to podoba. Ładnie wyeksponowane te zestawy. No nic dodać, nic ująć. Naprawdę. I może dałbym takie 9,5 na 10. Czegoś mi jeszcze do tej dyszki brakuje, ale takie 9,5 na 10 myślę, że tutaj będzie idealną oceną dla tej kolekcji. W ogóle dziękuję wszystkim osobom, które podesłały mi zdjęcia swoich kolekcji LEGO do tego odcinka. Jeśli chcecie pojawić się w kolejnym odcinku z tej serii, to oczywiście zdjęcia lub filmiki waszych kolekcji LEGO cały czas możecie wysyłać na na przykład mojego maila loidmalina1@gmail.com, mail aktualnie wam się wyświetla, albo na mojego Instagrama loid malina. Link do Instagrama znajdziecie w opisie pod tym filmem, albo też w przypiętym komentarzu pod tym filmem. No więc tak to się prezentuje. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod tym materiałem oraz o zasubskrybowaniu mojego kanału. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, która z tych wszystkich kolekcji LEGO najbardziej Wam się spodobała, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!